Cześć, dzień dobry, witamy Was, Fundacja Ratownictwo Motocyklowe Polska na Dniu Dziecka w Łodzi, w Ogrodach Geyera. Pokazujemy motoambulanse, wspieramy kierowców dzieciom, zbieramy kasę do puszeczki, żeby takich imprez dla dzieciaków, które przynoszą im uśmiech i radość, mogło być jak najwięcej. Cześć, cześć, dzień dobry, ja nazywam się Emilia Ornat. Jestem dumnym prezesem Fundacji Ratownictwo Motocyklowe Polska. Możecie nas spotkać po tamtej stronie. Tam stoją dwa nasze motoambulanse, które zbudowaliśmy po to, żeby móc docierać na miejsce zdarzenia szybciej. Bardzo ważne w tym, jak chcemy komuś pomóc, jest to, żeby zacząć pomagać jak najszybciej. I dlatego super ważne jest to, żeby umieć udzielać pierwszej pomocy. I ja bardzo bym chciała, żebyśmy się teraz tego chociaż troszkę nauczyli. I będę potrzebować dwóch pomocników. Czy mamy jakichś dwóch pomocników? Tak, pomożecie mi? No to chodźcie. Wbiegajcie po schodkach na scenę. Jak masz na imię?
Zuzia.
Mamy Zuzię.
Natan.
I Natana. Zuzia i Natan będą mi pomagać pokazywać wam, jak się udziela pierwszej pomocy. No to najpierw my się tu musimy trochę naradzić i przygotować. Poczekajcie na nas chwilę. No dobra, to my już jesteśmy gotowi, a wy? Dostaniemy jakieś brawa na zachętę? Ale takie prawdziwe? Wystarczy? No dobra. Okej, to przede wszystkim musicie wiedzieć, że jak stanie się cokolwiek złego, to każde dziecko musi pamiętać o tym, że trzeba zawołać kogoś dorosłego. Bo dorośli się przydają. Dorośli są duzi, mają dużo siły i ze sobą zawsze mają telefony. Nie każde dziecko ma przy sobie telefon, ale każdy dorosły ma. Dzięki temu będą w stanie nam pomagać. A jakie są takie najważniejsze słowa, jakimi trzeba wołać dorosłych, jak się stanie coś złego? O, to teraz głośno.
Pomocy!
Dobra, i jest jeszcze takie drugie słowo.
Ratunku. Ratunku.
No dobra, to ja bym teraz chciała, żeby wszystkie dzieci z nami przećwiczyły, jak się super głośno woła dorosłych, jak się dzieje coś złego. Na 3, 4 wszystkie dzieci wołają pomocy ratunku, ok? Dobra. 3, 4.
Ratunku!
Super! Będziecie pamiętać? No dobra, to jak zawołaliśmy już kogoś dorosłego i ten ktoś dorosły już wie, że my go wołamy nie po to, żeby powiedzieć mama, mama, chcę lizaka, tylko dlatego, że coś się dzieje, to przyjdzie nam pomóc. Jak przyjdzie taki ktoś dorosły, to my na pewno poprosimy go o to, żeby zadzwonił pod numer alarmowy. To są takie magiczne trzy cyferki, które sprawiają, że jak zadzwonimy, to ktoś nam pomoże. Znacie numer alarmowy?
112. Albo 999.
112. A jak ktoś jest taki nieduży i jeszcze nie wie, ile to jest 112, bo 112 to jest strasznie, strasznie dużo.
112.
To trzeba zapamiętać, że to są cyferki 112. To my teraz z moimi cudownymi pomocnikami pokażemy wam, jak łatwo zapamiętać ten numer, bo każdy ma go na buzi. Bo mamy jedną brodę, jeden nos i dwoje oczu. I to są cyferki, pokazujemy? Dobra? 1, 1, 2. I tak każde dziecko, które odróżnia cyferki, może się numeru alarmowego nauczyć. Proste? Zapamiętacie? Super! 1, 1, 2. Jedna broda, jeden nos, dwoje oczu. No dobra, ale to jest nasz kolega. On chyba spadł z huśtawki. Mamy kogoś dorosłego, kto już zadzwonił pod numer 112. Powiedzieliśmy, gdzie jesteśmy, ale chcielibyśmy mu pomóc. No to co musimy najpierw zrobić? No założyć rękawiczki. Przecież nie można nikogo obcego dotykać bez rękawiczek. I dlatego moi mali pomocnicy mają takie fajne breloczki, w których mają schowane rękawiczki. Trzeba założyć rękawiczki po to, żeby bezpiecznie móc komuś pomagać. No bo przecież ze Stefana może się wylewać dużo różnych rzeczy. Na przykład krew jest niefajna, albo jak coś leci z buzi, to jest niefajnie. No to trzeba takich rzeczy dotykać tylko przez rękawiczki. Dobra? Będziemy o tym wszyscy zawsze pamiętać.
To poczekajcie, ja też sobie założę rękawiczki. No dobra, skoro już jesteśmy gotowi do tego, żeby Stefanowi pomagać, to musimy do niego podejść. Jak podejdziemy do Stefana, to powiemy: halo, czy ty mnie słyszysz? Otwórz oczy. Czy on otworzył oczy?
Nie.
A pogadał z nami?
Nie.
Nie, nie otwiera oczu i z nami nie rozmawia. To chyba znaczy, że jest nieprzytomny. A jak ktoś jest nieprzytomny, to koniecznie musimy sprawdzić, czy oddycha, bo oddychanie jest bardzo ważne. Ale żeby dobrze sprawdzić, czy ktoś oddycha, to trzeba zrobić coś, co się tak trudno nazywa. Trzeba udrożnić drogi oddechowe, czyli odchylić głowę po to, żeby ta rura w środku, przez którą oddychamy, była prosta. Bo jak macie słomkę do napoju i wy ją zgnieciecie, to ten napój nie płynie. Tak samo jest z rurą od odkurzacza. Jak nadepniecie mamie na rurę od odkurzacza, to mama wtedy nie może odkurzać. Dlatego trzeba wyprostować nasze drogi oddechowe, czyli taką małą rurę w środku. I trzeba odchylić głowę. No to trzeba chwycić za czoło i pod brodą i głowę odchylić. To ja trzymam za czoło, pod brodą i odchylamy na maksa do tyłu. Teraz to powietrze na pewno będzie lecieć. I dopiero teraz możemy się nachylić. Przełóż. Super. Możemy się nachylić i posłuchać, czy Stefan oddycha. Będziemy słuchać przez 10 sekund. Dobra? I dowiemy się, czy jest ok.
Głowę, żeby sprawdzić.
Trzeba przysunąć głowę, czyli nasze ucho i policzek do buzi Stefana. Dobra? Tu trzymamy, a tu przykładamy ucho, patrzymy na jego klatkę piersiową, bo przecież jak oddychamy, to powietrze wlatuje nosem i buzią i ląduje tutaj. I tutaj też się porusza. Dobra? To nachylcie się i słuchajcie przez 10 sekund, a my policzymy. To jedna rączka tu, a ty słuchasz. Podział obowiązków. Liczymy do 10, żeby wiedzieli jak długo. 1, 2, umiecie liczyć? 3, głośno.
5, 6, 7, 8, 9 i super głośno. 10! Usłyszeliście jakiś oddech? Nie! Stefan chyba nie oddycha. Ale gdybyśmy usłyszeli dwa oddechy albo więcej, to znaczy, że oddycha. A jak usłyszymy tylko jeden, to to jest wylatujące powietrze. Tak jakbyśmy otworzyli butelkę z Coca-Colą, ona też robi ps. Ale my jak mamy w środku powietrze przez cały czas, to jakbyśmy się przewrócili, nie oddychali, a ktoś by wyprostował tą zgiętą słomkę, to to powietrze wyleci i stąd jest jeden, ok? Jak jest 1 albo 0, to nie oddycha, a jak jest 2 albo więcej, to oddycha. Ale jak nie oddycha, a nasz Stefan nie oddycha, to koniecznie musimy zacząć resuscytację. To znaczy, że musimy zdjąć mu kurteczkę. Czekajcie. Przesuniemy go tutaj na płaskie, dobra. Musimy zdjąć kurteczkę i na środku klatki piersiowej, wszyscy wiemy, gdzie mamy środek klatki piersiowej? Tutaj. Dobrze. Na środku klatki piersiowej musimy mocno, mocno naciskać, tak żeby 1/3 tak się wgnieść. Ok? 1/3 w głąb i w takim rytmie piosenki, którą na pewno dobrze znacie, ona się nazywa Wyginam śmiało ciało. Znacie tą piosenkę? No dobra, to ja znowu będę potrzebować waszej pomocy. My spróbujemy uciskać klatkę piersiową, a wy będziecie nam pomagać, śpiewając piosenkę, dobra? No dobra. No to próbujemy? Wyginam śmiało ciało. Wyginam śmiało ciało. Dla mnie to? O, coś się nam tu rozruszało. I tak będziemy robić tak długo, aż przyjedzie do nas karetka. I dzięki temu będziemy w stanie pomóc naszemu Stefanowi. Okej? No dobra. Czy wy się dzisiaj czegoś nauczyliście? I było to fajne? I udało nam się uratować Stefana? No dobra. Mam nadzieję, że coś zapamiętaliście. Spróbujmy sobie to jeszcze raz powtórzyć. Jak dzieje się coś złego, to koniecznie trzeba zawołać kogoś dorosłego. Dorośli są duzi i silni i mają ze sobą telefony. Taki dorosły pomoże nam zadzwonić na numer alarmowy 1, 2. Ten numer zawsze będziemy pamiętać, bo przecież mamy go na buzi. Mamy jedną brodę, jeden nos i dwoje oczu. Jak zadzwonimy pod numer 112, to musimy powiedzieć, gdzie jesteśmy. A gdzie my teraz jesteśmy?
Fakturze.
Gdzie? W manufakturze? Na pewno jesteśmy w Łodzi, w ogrodach Geyera, ok? I tu jest Dzień Dziecka i tu trzeba karetki. Jak już powiemy, gdzie jesteśmy, to musimy sprawdzić, czy ta osoba, której coś się stało, jest przytomna. To znaczy, czy ona z nami porozmawia i jak poprosimy, to czy otworzy oczy. Jak nie gada i nie otwiera oczu, to chyba jest nieprzytomna i koniecznie trzeba sprawdzić, czy oddycha. Wtedy odchylamy głowę i przez 10 sekund słuchamy. Jak usłyszymy dwa oddechy albo więcej, to jest super i oddycha. Jak usłyszymy jeden albo wcale, to znaczy, że nie oddycha i musimy zacząć naciskać na klatkę piersiową. Wtedy zdejmujemy kurteczki, zdejmujemy koszulki, odsłaniamy klatkę piersiową i na samym środku klatki piersiowej naciskamy bardzo, bardzo mocno, tak żeby 1/3 było jej mniej. W rytm piosenki wyginam śmiało ciało. Myślę, że każdy z Was sobie z tym poradzi. Duży czy mały na pewno to zapamiętał, a dla moich kochanych, wspaniałych pomocników ogromne, ogromne brawa. Ale ogromne, takie naprawdę! Oni tu się super postarali! Cudnie! Mamy jeszcze dla Was małe upominki, bo skoro byliście tak wspaniale odważni, żeby pomagać, to proszę bardzo. A teraz jeszcze czeka nas taka ostatnia rzecz, którą każdy występujący musi zrobić na scenie. Trzeba się ukłonić. Na trzy. Raz, dwa, trzy. No dajcie na te brawka! Więcej! Jeszcze, jeszcze! Zasłużyli!